Bookhaul, część trzecia, właściwie trzeci odcinek. Książek trochę przybyło, dużo z Waszych poleceń. Zacznę od pochwalenia się, ponieważ dostałem od mojego zespołu na Dzień Szefa. Wiem, że to święto nie jest często celebrowane w Polsce, ale mi się udało dostać Xenogenesis od Octavii i Butler i z tego miejsca dziękuję mojemu zespołowi. Kontynuując z wydawnictwem Vesper, zakupiłem sobie dwa tomy Kane'a, czyli yy, coś, co też bardzo mocno polecacie w komentarzach i jest częścią ich serii Eonów. Polując po antykwariatach internetowych, udało mi się dorwać trylogię Pierścień Mroku Nicka Pierumowa, czyli nieoficjalną kontynuację Władcy Pierścieni. Również w antykwariacie online udało mi się upolować dylogię N K Jemisin Sen o krwi, czyli coś, co zostało wydane dużo wcześniej niż trylogia o Pękniętej Ziemi, a mnie kiedyś po prostu ominęło. Też z antykwariatu coś, o czym w ogóle nigdy nie słyszałem, ale z Waszych polecajek wybrzmiało: Wielki Północny Ocean Katarzyny Schellenbaum. Tutaj też teraz będą dwie serie z Waszych poleceń i udało mi się dorwać je na stronie Rebisa. Zazwyczaj staram się kupować od wydawców, a mieli akurat promocję na Black Friday. I mam tutaj cykl, cykl Teatr Węży Agnieszki Hałas oraz Pola Zapomnianych Bitew Roberta Schmidta. I tutaj po zamówieniu myślałem, że wykonałem jakiś błąd, ponieważ nie rozumiem, czemu piąty tom wygląda inaczej niż cztery pozostałe. Myślałem, że to jest może ta seria prequelowa, ale chyba wszystko się zgadza. I udało mi się ustrzelić kilka, dokładnie trzy książki z wehikułu czasu Rebisa, które też w bardzo fajnej cenie były na ich stronie. Książek przybywa, czas na nowe regały. Pojawią się pewnie wkrótce, więc być może jakiś kolejny bookshelf tour będzie robiony.